Wzorem najlepszych przedsięwzięć także w Nysie dba się o to, by dzieci w wakacje miały szansę na ruch na świeżym powietrzu. Lekkoatletyczne czwartki to okazja również do spotkania kolegów i zdrowego współzawodnictwa. Nyski Ośrodek Rekreacji. Organizatorzy lekkoatletycznych czwartków do pogody szczęścia nie mają.
Tak się złożyło, że w poprzedni czwartek mocno lało, teraz właściwie kropi.
Szczęście mają natomiast do dzieci, które pomimo deszczu i wczesnej pory zechciały uprawiać sport.
Dawno nie było czwartków lekkoatletycznych, a bardzo fajna zabawa i no fajna dyscyplina, jest fajnie.
Przeczytałem, że są zawody lekkoatletyczne, to chciałem się zmierzyć, chciałem się zmierzyć i zobaczyć, na co mnie stać. Dokładnie to chciałem zobaczyć, jakie mam postępy i bardzo lubię sport. To jest moja po prostu pasja.
Można być na świeżym powietrzu i poćwiczyć sobie swoją kondycję.
Rywalizacja odbyła się w kilku zacnych, lekkoatletycznych konkurencjach.
Byłem w trzech dyscyplinach. Bieg na 100 metrów, rzucanie piłką palotową i bieg między przeszkodami.
Były biegi, były rzut piłeczką polantową, były bieg z przeszkodami.
Na stadionie pojawili się także prawdziwi mistrzowie, a także tacy, których w kuluarach nazywano diamentami.
Moim indywidualnym największym osiągnięciem to jest Mistrzostwo Województwa w biegach przełajowych, a takie, jakby to powiedzieć, zespołowe to jest wicemistrzostwo Polski w sztafecie szwedzkiej.
Tutaj to widać po dziewczętach, jak tutaj potrafią rzucać już piłeczką polantową, która jest w pierwszej klasie blisko 29 metrów, to już to świadczy o tym, że jest samorodny talent, tylko teraz trzeba podszlifować taki diamencik. Tak samo widziałem przed chwilą dziewczynkę, która ma lat 4 i przebiegła 400 metrów, to wie pani, to tu żartuję do niektórych panów ode mnie z pracy, że chyba muszą się od niej uczyć, jak się szybko biega wokół stadionu.
Ale jak się okazało, to nie rywalizacja w zawodach była najistotniejsza.
Ja zajęłam pierwsze miejsce, ale nie liczy się, kto zajmie pierwsze miejsce, kto drugie, kto trzecie, ale ja wiem o tym też, że wszyscy jesteśmy zwycięzcami. To ja mówię do wszystkich.
Dla mnie najważniejsza jest zabawa razem. Dla mnie fajnie tu przychodzić, bo to nie jest tylko ściganie się, to jest też zabawa.
I można się zmierzyć ze sobą, no i zobaczyć, nad czym można jeszcze popracować.
Warto także nie zapominać o podstawowych zasadach bezpiecznego biegania.
Najpierw trzeba się przygotować, trzeba wystartować szybko, później biegać po prostu truchtem i przy krawężniku.
Przed nami kolejne trzy lekkoatletyczne czwartki, o których warto pamiętać, o czym przekonują same dzieci.
Zapraszamy wszystkie dzieci, bo naprawdę jest bardzo fajna zabawa. I nagrody.
Zachęcam strasznie ludzi, żeby biegali, bo naprawdę to nie jest nic trudnego.
Zapraszam wszystkich, pozdrawiam wszystkich, Życzę, jak przyjdziecie, życzę wam dobrej zabawy i dobrego wyzwania.
I panowie, wszyscy razem zapraszamy.
Zapraszamy!
Piąteczka, jesteście fantastyczni wszyscy.